A kiedy był czas? Powiedz, żeby tam te dwie ławki.
No wiesz, najpóźniej, nie? Bo tam...
Siema. Siema.
Autograf. Dobra, dam, kurde.
Nick Carter!
Tu głowę zimno.
Morsowałem.
Siema, siema, siema.
Wszystkiego.
Znam uśmiechnij się trochę.
A, o kur... To są takie stroje.
Świniar?
No.
Świniar!
Sponsorów macie jak widzę belgijskie.
Teraz ty zapytaj się, co Czarnota robi, bo teraz my nie...
Jeziorak, Mrówka Iława.
Słowa.
Pracuję.
No to dawaj.
Przygotowany.
Później banan. Banan! Jest.
Banan się w kadrze nie zmieni. Założy ten. No
No.
Popraw sobie tą koszulkę trochę. No dobra.
To schowaj, schowaj. Nie, nie kojarzę.
Okej.
Artur Kijewski. Legenda iławskiej fotografii. O Jezu, światło się odbija.
No, twojej mordy chyba.
Cicho.
Ty jesteś z juniorów, tak?
Tak? No, od synowca.
Dobra. Bo nie wiem, jak podpisać.
A pokaż teraz. Możesz?
Poczekaj, zrób jak ja będę robił. Uwaga.
Dobra. To czarny.
Mogło być lepiej.
Super.
Okej.
Dzięki.
Arka, pokażesz? Proszę.
Jezu, ile ich jest. Napiąć się, czy nie?
Ło.
Kwiatek.
Piłkarzy.
Idzie u góry.
Masz?
Artur Kijewski.
Radziu.
Artur Kijewski.
Dawaj, rozbieraj się, dawaj, Kuba następny.
Ty czarny założyłeś z ręce koszulkę.
No teraz już koniec.
Fajna fryzura.
Dobra.
Na czasie.
Okay.
Holenderskiej.
Dziękuję.
Młody się doczekał pierwszej sesji.
Nie, już druga jest.
Druga? A, no to dobra.
Na tloki mu urosły, nie widzisz?
Nie. Uśmiechnij się trochę.
Nie więcej.
Okej. No.
Tutaj na mnie, na mnie, na mnie. Oni są nieważni. Dlatego nie patrz w ogóle.
<laughs> Nie ma na co, kurwa.
Koszulka trochę, musisz ją tak... No właśnie, dobra.
Super.
Dzięki. Ej, ja będę mówił super, dobra? Bo oni uciekają, chciałem zrobić zdjęcie, nie?
Ty mówisz su, a ja per będę mówił. A, nie nadążasz, dobra.
Nie, bo chciałem jeszcze jedną fotkę zrobić.
Nie, super.
Su.
Super.
Per.
Fajnie.
Jakbyś się cieszył, że wróciłeś.
Ta, o, <laughs> jaka japa. Idzie patrzeć tylko.
Wbija gwoździe nogą.
Patrz na mnie i tam resztę się nie interesuje ci, nie? Jedno.
Ale Słoma, uśmiechnij się.
Okej. Okej, dobra. Niżej brodę, niżej brodę, niżej brodę. Okej. Jeszcze jedno.
Ale Czarek trenował uśmiech, nie? Widać.
Okej.
A, wesoły chłop.
Tak.
Ty już po pompkach nie jesteś? Kurwa. Okej.
Poszło.
Troszkę tu.
Czekaj. Dobra, teraz.
Ja nie staję trójką, bo
A, ty Karol.
Dzięki.
Czy ja ci pozwoliłem kamerować?
Można.
Prezesie, jeszcze ręce w kieszeni można włożyć.
Rozpisz marynarkę.
No.
Nie no. Okej. Nie no, to zrobię. Okej. Gdzie jest jeszcze ten?
Ej, banana puśćcie z przodu, nie? Żeby nikogo nie zahaczył.
Ale postaraj się nie przeklinać przez 2 minuty, dobra? Nie wiem, czy potrafisz.
Przejdźcie z tamtej strony, bo kratka galasa, będzie parzyście. Co? To źle jest. 3, 3 i tu kurwa. No to znowu tu jeszcze jeden musi.
Jakie cześć?
To nie ma? Wojtek do 3, 4.
Melduję się, a nie cześć, kurwa. Było, melduje się na rozkaz. No.
Nie nagrywaj mnie, kurwa. Niech on przymierzy. Nagraj kapitana.
My tu zawsze z jednej strony.
Prezesa.
No to idź.
To nie Liga Mistrzów.
Ale ja to
Ja podpisałem.
Ale to przecież to na razie.
Ty, ale ty bluzę powinieneś mieć. Daniel, ty bluzę asystuj. No właśnie mówię, kurwa. Czapkę załóż, żeby się wyróżniał.
Piłkarz.
Nie on piłkę. On więcej da nam w polu.
Kogo to jest?
Staw na Allegro.
Ostatnie.
Dopadli do ciebie, kurwa, wszyscy tu?
Okej.
Cała piątka. Dobra, dzięki. Ja pierdolę, ty, bo mi grzywka zmarznie.
Ma pan chociaż grzywka, a ja?
Klucze młody!
Okej.
Dawaj i potem we dwóch jeszcze mu.
Dobra.
Teraz kręcimy reklamę szamponu.
Tu, trener, tu, patrz, tu, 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 tu.
Najlepsza odżywka na porost włosów.
Okej, we dwójkę?
We dwóch, no.
Wyślesz mu maila?
Okej.